Jak moment traumy, może psychologia sama nie widzi tego jako punkty węzłowe, bardziej już, chwała Bogu, współczesna psychologia zaczyna się pochylać nad tym, że trauma jest zapisana w ciele, ale chcę Wam wytłumaczyć na poziomie jaźni, nie na poziomie ciała, bo jakbym jeszcze w ciało wchodziła, to bym bardzo długo musiała Was tutaj przetrzymać. Na poziomie jaźni, jak psychologia tłumaczy to, że trauma, która wydarzyła się kiedyś, wpływa na to, co zadziewa się teraz i wpływa na to, co zadziewa się w przyszłości. Pierwsze to coś, co psychologia nazywa rewiktymizacją. Rewiktymizacja. To jest, słuchajcie, takie zjawisko, że osoba, która doznała traumy w dzieciństwie, a nawet nie tylko w dzieciństwie, statystycznie z przyczyn zarówno, które tkwią w niej, już właśnie od tego momentu, punktu ziarna, w którym się zmienił los, jak i zazwyczaj środowiska, w którym przebywa, osoby, które raz doznały traumy, są dużo bardziej predestynowane do tego, żeby ta trauma im się powtarzała. Są badania na ten temat psychologiczne, które potwierdzają, że osoby, które doznały traumy, dużo bardziej narażone są na powtórzenie tej traumy znowu w przyszłości. I to zarówno jeżeli chodzi o przemoc fizyczną, przemoc seksualną, przemoc psychiczną, każdy z tych rodzajów traumy. I to zjawisko nazywa się właśnie rewiktymizacja. Jest jeszcze podobne zjawisko, nazywa się retraumatyzacja. Retraumatyzacja to jest dosyć szerokie pojęcie, bo ono dotyczy właśnie albo powtórzenia traumy u kogoś, kto już raz traumy doznał. Ono dotyczy doświadczania traumy przez osoby, które pracują z ludźmi, którzy traumy doświadczali, czyli psychoterapeutów, psychologów, policjantów, terapeutów, wszystkich ludzi, którzy pracują z ludźmi, którzy, bo ważne, i teraz, bo ja Wam teraz mówię z psychologicznego, z naukowego punktu widzenia, ale tak jakby no przeniosę Wam to na życie codzienne. Jeszcze raz, osoby, które pracują z traumą, słuchając tylko o wydarzeniach traumatycznych, same doznają traumy. To znaczy, że jeżeli Wy słuchacie, oglądacie w telewizji, czytacie, nagromadzacie ładunek informacyjny od innych osób o traumie, sami doznajecie traumy. Nazywa się to retraumatyzacja wtórna dokładnie. I teraz chyba terapia Gestalt jest najbliższa takiemu wytłumaczeniu mechanizmowi, jak to w ogóle zachodzi, dlaczego to zachodzi. Trochę to bazuje na teorii cienia jungowskiego, że w naszej podświadomości, w naszym cieniu, w tej części jaźni, która jest dla nas niejawna, dzieją się cudawianki. Wszystko, czego doświadczyliśmy, wszystko, każda informacja, która kiedykolwiek do nas dotarła, jest przechowywana w naszej podświadomości. Ale naprawdę Gestalt bardzo ładnie to tłumaczy. Chodzi o pewne zjawisko, które zachodzi w naszym mózgu. Mianowicie, że nasz mózg ma taką, może nie zdolność, tylko pewien taki automatyzm, taką potrzebę do uzupełniania niedokończonego obrazka. No kurde, musimy po prostu. I na przykład, o tutaj, zobaczcie, to jest w taki prosty sposób. Narysowałam Wam taką figurę niedokończoną. Powinno być prościej bardzo. <laughs> Ale zobaczcie, narysowałam trzy koła, które mają wyjęte wycinki. I od razu zobaczcie, że nasz mózg, mimo że to miał być trójkąt oczywiście, mi nieporadny wyszedł, nasz mózg automatycznie chce dokończyć tą figurę w środku, prawda?
W naturalny sposób to jest taka zdolność naszego mózgu. Ojcowie terapii Gestalt, już zapomniałam dokładnie, jak było nazwisko tej pani. Cwalik? O Jezu. <laughs> Dobra, nie będę się tutaj jakby mądrzyć, że tak super znam wszystkich ojców terapii Gestalt, ale to była jedna z pań psycholog, która zauważyła w restauracji, że kelnerzy mają tendencję do zapamiętywania dużo silniej, że cały czas przechowują w pamięci te zamówienia, które są niedokończone, niezrealizowane. A te, które są zrealizowane, natychmiast wyrzucają w pamięci. I ta zdolność, tak jak z tym trójkątem w środku tutaj niedokończonym, a jak i z niedokończonymi zamówieniami w terapii Gestalt, ta potrzeba domykania czegoś, domykania pewnych zdarzeń, domknięcia, nazwano gestaltem. I coś, co jest niedokończone, nazywa się otwartym gestaltem. I to może być właśnie niedokończona figura, to może być niedokończone zamówienie u kelnera, a to może być nierozwiązany konflikt traumatyczny, który, że nie poradziliśmy sobie w danej sytuacji, nie rozwiązaliśmy, nie znaleźliśmy rozwiązania na daną sytuację i napięcie związane z nierozwiązaniem tej sytuacji cały czas w nas jest. Cały czas tkwi w nas psychiczne napięcie. Ono potem się somatyzuje, jeżeli trwa latami i zaczyna jakby osiadać, zapisywać się w napięciach mięśniowych w naszym ciele. A to napięcie schodzi do naszej podświadomości. Ja to widzę jak taki wir, który cały czas tak wiruje, chociaż to są różne kształty. I te napięcie cały czas szuka rozwiązania. To się dzieje na poziomie nieświadomym, ale jakby na poziomie świadomym cały czas jakby tkwi w nas fizyczne napięcie. I podświadomie Szukamy non-stop rozwiązania, co na poziomie świadomym przejawia się w taki sposób, że wchodzimy w sytuację, poszukujemy ludzi, kreujemy podobne wydarzenia, podobną scenerię, aby nasz konflikt znowu mógł zostać wyniesiony na powierzchnię świadomości i żeby mógł znaleźć rozwiązanie. Chociaż naprawdę zadziewa się w taki sposób, że jakby w momencie, kiedy my wracamy do tej konfliktowej sytuacji, to jakby jesteśmy w takiej pułapce, przeżywamy ją cały czas non-stop i non-stop, aktorzy się zmieniają, a my cały czas przeżywamy tą sytuację konfliktową i nie znajdujemy rozwiązania. Znalezienie rozwiązania na tą sytuację, na sytuację konfliktową, która powoduje napięcie w nas, nazywa się domknięciem gestaltu, zamknięciem gestaltu. I to zjawisko otwartego i zamkniętego gestaltu będziemy wykorzystywać w naszej metodologii. Tylko chciałam Wam na poziomie psychologii wytłumaczyć, jak trauma na nas wpływa, jak cały czas w nas te zapisy tkwią i jak z punktu widzenia psychologii to sprawia, że my przyciągamy, realnie przyciągamy nie tylko magnetycznie, tak, na poziomie fizyki, na poziomie energii, tylko psychicznie podejmujemy takie, a nie inne wybory, które ładują nas w odtwarzanie sytuacji traumy. I to się nazywa, to się właśnie nazywa ta rewiktymizacja. Odtwarzanie non-stop traumy w przyszłości, jeżeli ktoś już raz zapis traumy miał. Więc tak, mieliśmy już punkt widzenia szamański, że trauma powoduje zapisanie się, utkwienie kawałka duszy na linii czasu naszego życia. I potrzebne są określone rytuały, które jakby odzyskują te kawałki duszy. Rekapitulacja albo jakieś mantry, czy tańczenie z bębnami dookoła ognia. Mieliśmy już punkt widzenia z fizyki kwantowej o liniach rzeczywistości, że warto sobie robić wizualizację z kłamaniem, w cudzysłowie oczywiście, mając świadomość, że to jest tylko wizualizacja, wizualizację, na tym wyobrażać sobie, że te rzeczy, które wydarzyły się w negatywny sposób, warto je sobie wyobrażać, że wydarzyły się dobrze. Wtedy zaczyna się jakby zmieniać emisję fali, którą się wysyła. Wytłumaczyłam Wam, Że rzeczywiście psychologia to potwierdza, że jeżeli wydarzyła się trauma, to tą traumę jak bagaż niesiemy do dziś i ona zapisuje się w przestrzeni naszego ciała, w postaci skurczów mięśniowych, w naszej podświadomości, w naszej świadomości, w postaci napięcia, które cały czas się odtwarza, cały czas w nas tkwi i przez to podejmujemy decyzje podobne, pakujące nas cały czas w podobne schematy wydarzeń. Tutaj jesteśmy. A teraz trochę wiedzy wedyjskiej, wiedzy tantrycznej. Mój nauczyciel tantry mówił mi, że w przypadku pracy z wydarzeniami na liniach czasu, jeżeli pracuje się z karmą, pracuje się z tymi napięciami, że znowu cały czas Wam przypominam, że nasze wspomnienia są jak sen. Z tymi wspomnieniami możecie robić wszystko, a zmienia się Wasza świadomość i zmienia się Wasza podświadomość, zmieniają się Wasze zapisy. Zacznie zmieniać się Wasza osobowość, to znaczy, że zacznie zmieniać się Wasz los. Więc w tantrze z takimi zapisami, tymi punktami węzłowymi pracuje się w następujący sposób. Mój nauczyciel mówił, że trzeba je przeżywać na trzy sposoby. Na biało, na czarno i na szaro. Czyli, że mamy jakieś wydarzenie traumatyczne, coś niedobrego się wydarzyło i praca energetyczna, praca wizualizacyjna, tantryczna z tym wspomnieniem ma polegać na tym, że biorę sobie to wspomnienie, wspominam je i robię wizualizację, zamykam oczy, robię wizualizację, jakby to było, gdyby to wydarzenie wydarzyło się w najlepszy możliwy sposób. Wyobrażam sobie to w biały sposób. Druga wersja, cały czas jakby praca z punktem węzłowym na linii czasu. Druga wersja, wyobrażam sobie to w czarny sposób. Czyli taki, jak się zadziało, albo może jeszcze gorzej, w czarny sposób. I trzecia wersja, w szary sposób. Wyobrażam sobie dane wydarzenie w czasie w sposób szary, czyli trochę dobrze, trochę źle. I bardzo ważne dla tej tantrycznej metodologii, żeby w każdym z tych procesów wizualizacyjnych bardzo mocno zaangażować się w przeżywanie tego. Czyli kiedy wyobrażam sobie to na biało, maksymalnie się cieszę. Bardzo, z przestrzenią, z wszechświatem, z energią rozmawiasz tylko emocjami. Jak nie ma emocji, to jakby no nie pociągnie tych kawałków duszy. Do niektórych zabiegów, można tak powiedzieć, do niektórych zabiegów emocji nie wolno używać, a tutaj w takich metodologiach, w takiej pracy jak najbardziej trzeba głęboko zagłębiać się w emocje. Więc najpierw puszczasz przez brzuch, przez serce, przez biodra emocje pozytywne, potem bardzo negatywne, przepuszczasz je przez siebie, a potem takie neutralne. To jest tantryczny sposób pracy ze wspomnieniami. Znaczy, to też wypala karmę, to jest też metodologia do przepalania ładunków karmicznych, tych fragmentów duszy utkwionych na punktach węzłowych na linii czasu naszego życia.